Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu programów Poznajmy się. Dziś w naszym studiu pani Stanisława Szary z Gilowic, seniorka z Gilowic, która jest koordynatorką bardzo wielu projektów. Dzień dobry, pani Stasiu.
Dzień dobry, witam.
Pani Stasiu, w Gilowicach się dzieje różne rzeczy, które dotyczą seniorów.
Tak.
To co wy tam tak wiele robicie? Gdyż azaliż, kiedy pojawiamy się tam z naszą kamerą, ciągle się coś dzieje. A to są jakieś kulinarne sprawy, a to jakieś szycie, a to... no właśnie.
No właśnie, dlatego, że działamy w projektach, które na terenie Gilowic są realizowane dzięki polityce, dzięki Ministerstwu Polityki Rodziny i
Dzięki ministerstwu pewnie. Dzięki ministerstwu...
Ministerstwu Rodziny i Polityki Społecznej, no i z powrotem.
Brawo! Jeszcze raz zaczynamy.
No właśnie.
<laughs> To, ale zrobimy tak, że jeszcze raz, już beze mnie, nie?
To jest tak.
Ja się patrzę i teraz...
Nie, z tobą, zacznij, zacznij.
Tak?
Jeszcze raz, no.
Jeszcze raz, od początku.
No, bo to nie ma.
Dobra, dobra. Okej. W ogóle nie mówmy. Mówmy tylko, że dzięki Ministerstwu Rodziny i Polityki jakiej?
Mówmy o tym, no właśnie. Społecznej,
Społecznej.
Społecznej.
społecznej. Dobra.
Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej.
Myślę, jak powiecie,
Ja dokładnie mam ten sam problem.
Też właśnie z tymi nazwami, z tymi...
Tak, był tutaj Szwed i chyba z 10 razy zaczynałem to samo.
ale mówcie o rodzinie, Ministerstwo Rodziny i
Ministerstwo Rodziny.
Dobra.
Ministerstwo Rodziny.
tak
Ministerstwo Rodziny. Polityki Społecznej możemy dodać, ale niekoniecznie. Dobra.
A, dobra.
Dobra, uwaga.
To jeszcze raz.
Jeszcze raz.
jazda.
Tak, jazda. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w dzisiejszym programie z cyklu programów Poznajmy się pani Stanisława Szary. Pani Stanisława jest z Gilowic, jest seniorką z Gilowic i w tych Gilowicach bardzo wiele różnych rzeczy się dzieje. Ona przy okazji jest koordynatorką niektórych z tych wydarzeń. Dzień dobry, pani Stanisławo.
Dzień dobry, witam. W Gilowicach bardzo dużo rzeczywiście się dzieje, bo mamy tam stowarzyszenia, różne stowarzyszenia, których jestem koordynatorką i te stowarzyszenia piszą projekty, korzystając właśnie z Aktywni Plus, tego programu, który jest
Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej.
tak, i polityki społecznej, tak.
Mhm.
I to jeden z projektów to jest Czas dla nas, jest to projekt z Towarzystwa Wspierania Zespołu Regionalnego Pieśni i Tańca Gilowianka.
Wow!
Tak, i tam właśnie, no, ale również inne rzeczy robimy.
Czyli śpiewacie, tańczycie w Gilowicach. Tak.
A drugi projekt, który realizowany jest przez Stowarzyszenie Mieszkańców Wsi Okrajnik i Okolic, i to jest projekt Aktywnym być, zdrowo żyć. I z tych projektów mamy przeróżne działania.
O proszę. Tak.
Są to działania i ruchowe, mieliśmy i aerobik, i zumbę, i Nordic walking, ćwiczymy, tak.
Czyli ćwiczycie. Mhm.
Mieliśmy projekty gotowanie,
Zdrowe gotowanie?
zdrowe, tak, zdrowe i zdrowe żywienie.
Proszę bardzo.
Mieliśmy Gotowaliśmy, przygotowaliśmy i degustowaliśmy właśnie te zdrowe potrawy. Mieliśmy również
A to takie, że tak powiem, w własnym zakresie to przygotowania, czy to...
tak, na kuchni w szkole zakrywaliśmy projekty.
Mhm. Ale jakiś kucharz specjalny?
Nie, mieliśmy instruktorkę tylko, która czuwała nad nami, a myśmy się dzieliły swoimi przepisami i wspólnie gotowałyśmy, wspólnie potem to degustowałyśmy i po prostu no to następnym razem zaprosimy.
Nie. Mhm. To szkoda, że nas tam nie było. Byliśmy na innym projekcie, nie tym degustacyjnym. <laughs> Dzięki.
Również z tych projektów mieliśmy działania rękodzielnicze, które instruktorka nam prowadziła. My robiliśmy dekupaż pudełek, oklejaliśmy pudełka na chusteczki higieniczne, tak, wazony myśmy oklejały.
Mhm, mhm. Czyli różne rzeczy się dzieją.
Miałyśmy również zajęcia.
Właśnie ciekawi mnie to sformułowanie miałyśmy. Z reguły to są dziewczyny?
Tak, z reguły to są dziewczyny. No, bardzo, chociaż czasami tak, tam na baseny czy coś ten, to tam jakiś chłopak się znalazł, ale przeważnie to seniorki działają więcej.
Okej, okej. Mało chłopaków jest? Aha. Okej, okej, okej. Chłopaki siedzą w domu, gotują, przygotowują wszystko, a dziewczyny się bawią.
Tak. Tak. No, nie tylko się bawią, ale i też pracują.
No pewnie, pewnie.
Szyliśmy z projektu również ekologiczne torby, które potem rozdawaliśmy przed sklepem na zakończenie projektu i tu właśnie tak, mieliśmy również ekologiczne środki czystości, robiliśmy ekologiczne kosmetyki, także dużo się u nas dzieje.
I tu byliśmy.
Seniorzy również często korzystają z biblioteki, bo tam też się dzieje. Pani dyrektor Iza Pyclik zadbała o to, żeby seniorzy mogli czytać książki bez okularów.
Mhm. O, czyli jakieś specjalne książki, które są...
Tak, specjalne książki pisane dużym drukiem i to nie takie jakieś tam dawne wydania, tylko najnowsze wydania są tak właśnie przygotowane i możemy sobie tam iść i korzystać.
Mhm. O proszę.
Również pani Iza miała projekt Seniorzy mają głos w Gilowicach, tam gdzie nagrywaliśmy wiersze dla dzieci, a dzieci z przedszkolne robiły ilustracje do tych wierszyków i to wszystko jest właśnie nagrane na tej płytce.
Mhm. Tak. Ale super. Czyli to jest taka integracja najmłodszego pokolenia z tym starszym.
Tak? Z najstarszym, z babć, z wnukami, o tak bym to określiła.
Super, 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 fajna rzecz.
Tak, również od pani Izy z biblioteki był projekt, którego Działaj lokalnie na Żywiecczyźnie.
Działaj lokalnie. Taki polsko-ukraiński.
Mieliśmy polsko-ukraiński festiwal pierogów. Spotkaliśmy się z Ukrainkami, które były na terenie naszej miejscowości. One nam pokazały, jak one robią pierogi.
Mhm.
Myśmy pokazali, jak my robimy i wykonaliśmy pierogi właśnie w kolorach flagi ukraińskiej i polskiej.
Mhm. O proszę, o proszę.
I w Gilowicach, na Dniach Gilowic przez wakacje któregoś tam lipca częstowaliśmy właśnie tymi pierogami wszystkich, którzy się zebrali tam. A efektem tego projektu jest właśnie dwujęzyczna książka wydana po ukraińsku i po polsku.
Super, super. Mhm, mhm. Przy okazji całej tej realizacji. Czy to jest o proszę bardzo, tu są te pierogi.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, czy je tak widać tutaj.
Tak, tak. No właśnie.
Widać je? Tak, widać.
No.
Wspaniale. A jak smakowały? Tak jak wyglądają, czy...
No pyszne były, były z różnymi wkładami.
Aha. Które były lepsze? Te polskie czy te ukraińskie? Mm.
No właściwie to my uwielbiamy swoje, ale tamte też były fajne, bo one nie miały tam jajek, tylko były robione na jogurcie były, a dodatki były przeróżne.
Okej. Mhm, mhm.
Były pyszne z makiem, z serem, z ziemniakami, przeróżne były i z dodatkami, na przykład polewane miodem, te znowu ze skwarkami, co były z ziemniakami, z białym serem też były.
No proszę.
No były rzeczywiście te nadzienia, można różne tam wkładać do tych pierożków.
Wspaniale, wspaniale.
Także
A propos tego, co się dzieje w Gilowicach, to jest tak, że jakby ktoś chciał coś zrobić i w ogóle jeszcze wcześniej o was nic nie wiedział, to gdzie was ma szukać?
no my jesteśmy u pani Izy w bibliotece, tam się często spotykamy.
Mhm. Taki punkt zborny tam się znajduje.
Spotykamy się również w Miłośnikach Gilowic, tam mamy biuro.
Mhm. Mhm.
Tam można sobie wypożyczyć to, co tam mamy do tego, o czym już będzie koleżanka mówiła, która tym się zajmuje i pracuje w Miłośnikach, tam jest skarbnikiem w Miłośnikach Gilowic.
Mhm. Mhm, mhm, okej. Czyli szukać was można właśnie w tych miejscach, ewentualnie jak...
W tych miejscach, tak. W GOK-u też również w Gilowicach, tam też wspólnie działamy.
Mhm. A czy są tacy ludzie w Gilowicach, którzy są nieaktywni?
No są tacy ludzie, też są i my ich jakoś chcemy wciągnąć właśnie.
Że... No to spróbujmy ich wciągnąć. To dlaczego oni mieliby coś takiego zrobić, żeby jednak zdziałać z wami, żeby się zaktywować?
No, zapraszamy ich na nasze występy, na przykład na nasze, tam do naszych działań.
Mhm.
No myślę, że w końcu uda się ich przekonać, tak?
To odwrócę to pytanie. Odwrócę to pytanie. Co takiego pani daje ta aktywność? Co pani czerpie z tego?
A dla mnie, no po prostu zawsze byłam aktywna, bo pracowałam w przedszkolu z dziećmi i jak przeszłam na emeryturę, to mi tego brakowało i szukałam właśnie dla siebie czegoś, co po prostu pozwoli mi dalej działać aktywnie i robić coś ciekawego, coś, spełniać się po prostu.
No?
Jak nie zawodowo, to przynajmniej teraz dla seniorów mogę się spełniać i dawać im, po prostu zapraszać ich do tych działań, które my organizujemy.
Powiedziała pani Stanisława Szary, nasz dzisiejszy gość z Gilowic, koordynatorka wielu działań, które tam się odbywają. Myślę, że będziemy jeszcze pewnie mieli okazję do pogadania na tematy związane z tym, co w Gilowicach się dzieje. Pewnie będziemy się spotykali przy okazji różnych innych projektów.
Zapraszamy.
Dziękuję za przybycie do studia, Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.